Cześć, już za nieco ponad tydzień, bo 5 czerwca rozpocznie się konferencja WWDC, czyli konferencja Apple poświęcona przede wszystkim deweloperom, ale jak co roku rozpocznie się ona konferencją, którą będą mogli oglądać wszyscy zainteresowani. My już teraz jako MyApple zachęcamy Was do śledzenia naszej relacji, będziemy komentować wszystkie nowości, które podczas tej konferencji zostaną zaprezentowane, a dzisiaj właśnie w tym materiale wideo skupimy się na naszych oczekiwaniach i wszystkich plotkach, które wiemy odnośnie tego wydarzenia. Tego, czego w zasadzie możemy być pewni, to prezentacji nowych systemów. Przez ostatnie 2-3 lata namnożyło się ich troszeczkę więcej i nie mamy już do czynienia tylko z iOS i macOS po zmianie nazwy, ale też oczywiście z tvOS, czyli oprogramowaniem dla Apple TV czwartej generacji oraz z watchOS, czyli oprogramowaniem dla zegarków Apple Watch. Prawda jest taka, że ponieważ prace nad oprogramowaniem Apple przebiegają wewnętrznie i tak naprawdę firma z Cupertino nie jest uzależniona tutaj od współpracy z jakimiś zewnętrznymi firmami, no to o tym oprogramowaniu wiemy tak naprawdę bardzo, bardzo niewiele. Oczywiście mamy wszyscy swoje oczekiwania dotyczące tych systemów. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to ja tutaj gdzieś wrzucę nasz koncept iOS 11, który będziecie mogli sobie zobaczyć, żeby zobaczyć wszystkie pomysły, które ja miałem i które nasi czytelnicy mieli, bo część z tego projektu wykorzystałem właśnie pomysły, które gdzieś tam pojawiły się w komentarzach na MyApple, kiedy pytałem Was o to, czego tak naprawdę oczekujecie od systemu iOS. To, że wybiega jakby, to, że wycieka mało z firmy z Cupertino dotyczące nowego oprogramowania, nie oznacza, że nie wycieka nic. Jeżeli chodzi o system tvOS i watchOS, to tak naprawdę nie wiemy zbyt wiele. Podobnie w przypadku systemu macOS, choć ja od razu przyznam, że moim wielkim marzeniem jest Time Machine w iCloud, aby móc sobie właśnie kopie zapasowe komputera, tak jak to robimy z iPhone'em czy z iPadem, robić do chmury, wykupić sobie więcej tej przestrzeni dyskowej w chmurze i wszystko ładować do sieci, a nie na jakieś zewnętrzne, fizyczne dyski. Tym bardziej chcę tej funkcji, gdyż ostatnio miesiąc temu zepsuł mi się dysk, na którym była moja kopia zapasowa. Na szczęście komputer pozostał sprawny, więc nie musiałem z tej kopii zapasowej korzystać, no ale tym bardziej doceniłbym w tym wypadku to, że wszystko mam gdzieś tam ulokowane w chmurze. Tym bardziej, że takie rozwiązania już są. Można oczywiście sobie za nie zapłacić i na przykład wybrać, aby kopia zapasowa leciała nam na Dropboxa, OneDrive, Google Drive czy też inne chmury. Przechodząc jednak do systemu iOS, o którym co nieco wiemy, no to tutaj pojawiają się przede wszystkim informacje o nowej wersji Siri, która ma zostać usprawniona. Szczerze powiedziawszy, nie liczyłbym na razie na premierę polskojęzycznej wersji tej asystentki, no ale nawet jeżeli będzie mówić po angielsku lepiej niż mówi teraz, to już i tak myślę, że także dla wielu użytkowników z Polski okaże się bardziej użyteczna. Plotki mówią również o rozmowach grupowych FaceTime. Prawdopodobnie też FaceTime Audio obejmą te zmiany. To jest coś, na co myślę, że wiele użytkowników czeka i co ja też w swoim koncepcie zaprezentowałem. Link myślę, że do niego też podrzucę w opisie, jeżeli ta karta by Wam się nie wyświetlała. Te rozmowy grupowe FaceTime to jest jedna rzecz, która gdzieś tam pojawiła się, że ma teoretycznie zostać zaimplementowana do systemu iOS, a drugą jest nowa forma oszczędzania energii, czyli system iOS będzie sobie bardziej, lepiej, mądrzej dystrybuował tą energię zgromadzoną w akumulatorach przede wszystkim iPhone'a, no i jakoś włączał taki bardziej energooszczędny tryb na przykład w nocy, czy też przykładowo rozpoznawał, że weszliśmy do domu, jesteśmy w zasięgu sieci Wi-Fi, więc na przykład wyłączał wtedy sieć komórkową. No, dokładnych szczegółów, jeżeli chodzi o to dystrybuowanie energią, aby starczyło nam jej na dłużej po prostu i żeby ten czas pracy na baterii się wydłużył, nie znamy, no ale coś jest na rzeczy i myślę, że takie wydłużenie tego czasu pracy na baterii każdy użytkownik iPhone'a, niezależnie od modelu, przyjąłby z uśmiechem. Myślę, że wielu użytkowników interesuje sprawa, na jakich urządzeniach w ogóle będzie można zainstalować system iOS. Od dawna Apple, od kilku miesięcy Apple informuje, że przyszłe wersje systemu iOS nie będą wspierały aplikacji napisanych na 32-bitowe procesory. Tych aplikacji cały czas w App Store jest całkiem sporo. Nie wiem, czy one wylecą po premierze iOS 11, czy też zostaną i będzie je po prostu można zainstalować tylko na starszych urządzeniach. No ale jest to zwiastun tego, że iOS 11 nie będzie dostępny na procesory z 32-bitowym, na urządzenia z 32-bitowym procesorem, no czyli przede wszystkim oberwie tutaj iPhone 5. Ja wiem, że nadal jest sporo użytkowników tego telefonu, no i oni chyba niestety będą musieli pozostać z iOS 10, choć nie wiem, czy słowo niestety jest tutaj dobre, bo dobrze pamiętamy, że ostatnia aktualizacja dla iPhone'a 4, czyli to był bodajże iOS 7 albo 8, musiałbym, jeżeli jesteście użytkownikami tego telefonu, to doskonale wiecie, no to ta aktualizacja tak naprawdę zabiła ten telefon, on po prostu chodził tragicznie, więc myślę, że czasem lepiej nie dostać aktualizacji i cieszyć się sprawnie działającym systemem, a ja wiem z autopsji, że iOS 10 całkiem spoko działa jeszcze na iPhone'ie 5, no niż właśnie dostać aktualizację, którą wielu użytkowników zainstaluje z miejsca po prostu automatycznie.
No i zamienić swój telefon w naprawdę nieużywalny przedmiot, który po prostu działa wolno i no nie spełnia dobrze swojej roli, bo kiedy na otwarcie aplikacji wiadomości musimy czekać kilkanaście sekund, no to umówmy się, że to nie jest coś, czego użytkownicy oczekują. Te prezentacje rozpoczynające konferencję WWDC zawsze się skupiają przede wszystkim na oprogramowaniu, o czym wspomniałem już wcześniej. Natomiast co jakiś czas, co kilka lat, tak jak na przykład w 2013 roku, kiedy zaprezentowano nowe MacBooki Air oraz Maca Pro wtedy, no, dotykają również tematu osprzętu. No i prawdopodobnie tak będzie w tym roku i jeżeli wierzyć plotkom, to zapowiada się sporo premier dotyczących tych urządzeń, bo tak naprawdę obejmujących aż trzy tematy. Zacznę od tego, który przynajmniej mnie interesuje chyba najmniej, czyli głośnika, takiego smart głośnika Siri. Smart głośnik Siri, czyli taka odpowiedź Apple na Google Home albo Amazon Alexa. Nie wiemy na razie też jakichś niesamowitych szczegółów. Wiadomo, że ma być oczywiście z wykorzystaniem Siri. Wiadomo, że ma być tam mały panel dotykowy, żeby jakby operowanie tym głośnikiem nie ograniczało się wyłącznie do głosu. Konstrukcja ma przypominać też, ma być taka cylindryczna i nieco przypominać właśnie Amazon Alexę. I wykorzystana ma również zostać technologia, która trafiła do Apple po przejęciu Beats. Oczywiście przejęcie Beats było związane z jakby podwalinami pod serwis Apple Music oraz z tym, że no Apple ma teraz własną linię, kilka linii słuchawek Beats, ale też wszystko wskazuje na to, że do Apple trafiła jakaś nowa technologia dźwięku, która może właśnie zostać zaimplementowana do tego głośnika, aby on grał lepiej, czy też lepiej odczytywał głos. No tego niestety szczegółów tutaj nie znamy. Oczywiście prawdopodobieństwo, że ten głośnik <laughs> będzie mówił do nas po polsku i będzie rozumiał polski język, jest małe, więc podejrzewam, że adopcja tego sprzętu będzie taka sama jak Amazon Alexy czy Google Home w Polsce, no czyli po prostu niewielka, bo nawet tutaj znajomość języka angielskiego nie jest wystarczająca, ponieważ kiedy ja Siri powiem po angielsku, żeby zadzwoniła mi do Jacka Zięby, no to ona po prostu nie zrozumie. Raz, że odmieniłem swoje imię i nazwisko, jak to zresztą w polskim robimy, na dwa, że moja wymowa Jacek Zięba jest troszeczkę inna niż ona tam mówi Jacek Ziba, więc no po prostu <laughs> nie sprawdza się to do wybierania kontaktów, do takich podstawowych rzeczy, więc oczywiście ten głośnik będziemy mogli zapytać, nie wiem, jak wysokie jest Mount Everest, czy kto jest prezydentem, nie wiem, Francji, ale większa użyteczność chyba w Polsce z tego przynajmniej na razie nie będzie, choć należy pamiętać, że ten rynek tych smart głośników, nie wiem w ogóle jak nazwać tą kategorię sprzętu, więc tak sobie ją nazwałem smart głośniki, no cały czas rośnie i zyskuje na popularności w Stanach Zjednoczonych, przede wszystkim za sprawą Amazon Alexy, Amazon Echo.
która doczekała się już kolejnego urządzenia kilka tygodni temu, wyposażonego tym razem w kamerę wideo i ekran, tak jak właśnie ten głośnik Siri Speaker ma otrzymać. Drugim sprzętem, którego premiery się spodziewamy, jest nowy iPad. To urządzenie miało już według plotek zostać zaprezentowane w marcu. Wtedy też konferencja się jednak nie odbyła. Zobaczyliśmy takiego trochę następcę iPada Air 2, czyli po prostu model iPad. Zobaczyliśmy również czerwone iPhony i nowe paski do zegarka Apple Watch. No ale ponieważ ten drugi iPad nie zadebiutował wtedy, no to Apple zdecydowało się, żeby nie robić konferencji. No więc teraz jest idealny czas, aby po prostu pokazać ten sprzęt na tej konferencji. Ming Chi Kuo, czyli taki analityk, który dosyć trafnie zwykle przewiduje ruchy Apple, mówi, że o ile w przypadku tego Siri Speaker jest szansa 50% na to, że Apple go teraz zaprezentuje, tak w przypadku tego iPada szanse wynoszą 70%. No, zobaczymy, czy się myli, czy też nie. W każdym razie iPad ten ma zostać wyposażony w ekran 10,5 calowy, pozbawionym przycisku Home, no i generalnie mieć bardzo wąskie ramki. Mimo iż ekran będzie większy niż w przypadku chociażby iPada Air 2, tak jakby wielkość obudowy, sama bryła tego urządzenia ma pozostać niezmieniona przez to, że właśnie te ramki ulegną zmniejszeniu. Czy to będzie wygodne dla użytkowników? Ciężko na ten moment stwierdzić. Ja póki co nie jestem przekonany. No, zobaczymy w ogóle, jak to będzie. Możliwe, że Apple zmieni proporcje ekranu. O tym się na razie w plotkach nie mówiło, ale gdzieś mi tam w głowie pojawiła się taka ewentualność, no bo jeżeli ten ekran będzie 16:9 czy też 18,5:9, tak jak na przykład te nowe smartfony LG czy Samsunga, no to wtedy on ulegnie takiemu wydłużeniu przy jednoczesnym zachowaniu ramek i szerokości tego ekranu. No, zobaczymy, ciężko tutaj wyrokować. Oczywiście ten nowy iPad ma otrzymać też wszystkie te takie atrybuty, które są nierozłącznie związane z iPadami Pro, no czyli złącze Smart Connector, które pozwala na podłączenie klawiatury Smart Keyboard i oczywiście wsparcie dla stylusa Apple Pencil. Po tym jak Wacom pokazał w lutym albo w styczniu swoje nowe Intuosy Pro, właśnie też z nowymi rysikami, mówię teraz o tabletach graficznych, dla tych, którzy nie wiedzą. Tam jest czułość na poziomie 8000 stopni czułości, więc jestem ciekaw, czy Apple jakoś odpowie na to i zaprezentuje nowego stylusa Apple Pencil.
Bo szczerze powiedziawszy, nadal uważam, że to urządzenie jest troszeczkę niewykorzystane przy takiej możliwości właśnie wykorzystania go jako tablet graficzny. Czyli tak jak na przykład Cintiqi od Wacoma. Czyli podłączamy sobie iPada do naszego komputera po prostu przez Lightning i USB. No i widzimy na przykład interfejs Photoshopa, Lightrooma, Mai, Autodeska, jakieś programy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są już teraz zewnętrzne narzędzia, które na to pozwalają, ale nie wszystkie programy tutaj z tym współpracują. Nadal jesteśmy ograniczeni do tego Apple Pencil, no więc nie działa to idealnie, tak jak właśnie w tych Cintiqach od Wacoma. Także ciekaw jestem, bo tutaj fajnie by było połączyć to urządzenie, żeby nie mieć na przykład tabletu graficznego, jeżeli ktoś jest grafikiem, ilustratorem, grafikiem 3D, no tylko właśnie wykorzystać tego iPada ze świetnym ekranem o wysokiej rozdzielczości, ze świetnymi kolorami przede wszystkim, no i właśnie z fajnym wsparciem tutaj technologicznym, oprogramowaniem i z rysikiem Apple Pencil 2, no byłoby to super zestaw i chyba sam bym się zdecydował na zakup. Także jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak to Apple wyjdzie. No i na koniec warto wspomnieć również o nowych Macach. Tutaj również nowe Maci mają podczas tej czerwcowej konferencji zostać odświeżone. Nie zapowiada się jakaś rewolucja, czyli to będzie tylko odświeżenie procesorów, żeby były nowe wersje procesorów Intela, zarówno do MacBooka Pro, jak i MacBooka tego 12-calowego, jak i MacBooka Air, co jest ciekawe. Po premierze w zeszłym roku w zasadzie MacBooka Pro tego nowego z panelem Touch Bar, no mówiło się, że ta linia MacBooków Air tak no raczej nie będzie już kontynuowana, ona jeszcze chwilę pozostanie w sprzedaży, ale z czasem po prostu zostanie tylko MacBook Pro i MacBook, tak jak to miało miejsce no, 10 lat temu. W każdym razie, no może 10 to przesadziłem, w każdym razie podobno MacBooki Air sprzedają się na tyle dobrze, że Apple zmieniło zdanie i jednak będzie kontynuować tę linię, będzie ją jakoś nadal rozwijać. Po prostu to urządzenie mają bardzo fajny stosunek jakości do ceny i są nadal bardzo często kupowane przede wszystkim przez studentów, osoby, które nie mają jakichś niesamowitych potrzeb dotyczących mocy obliczeniowej komputera. No więc myślę, że sama zmiana procesora to nie wszystko i fajnie by było, żeby to urządzenie dostało ekran Full HD. Tam na razie jest ekran w tych MacBookach Air 1440 na 900. No Full HD, czyli 1920 na 1080 na pewno byłoby mile widziane przez wszystkich użytkowników i wtedy zrobiłby się z tego naprawdę fajny sprzęt. 12-calowy MacBook ma po prostu dotrzymać nowy procesor, jak już wspominałem, podobnie nowy MacBook Pro i ma zadebiutować jego nowa wersja, czyli będzie można wybrać wersję z 32 GB GB pamięci RAM. Również mówi się o tym, że iMac otrzyma jakąś taką wersję bardziej Pro, ale to prawdopodobnie nie teraz, tylko w drugiej połowie roku. Dobrze, trochę się rozgadałem dzisiaj, ale faktycznie tych nowości, których oczekujemy, jest naprawdę całkiem sporo, więc chciałem poruszyć wszystkie tematy i przedstawić Wam, no czego możemy się spodziewać. Jeszcze raz zapraszam Was na wspólne oglądanie z nami konferencji, na naszą relację. Jeżeli wejdziecie tego dnia na MyApple, to tam jest u góry taka zakładka Live. Klikniecie sobie i będziecie mogli no po prostu z nami śledzić tę konferencję, czytać nasze komentarze. Także serdecznie zachęcam. Oczywiście Apple już potwierdziło, że będzie transmitować konferencję, więc też ją sobie będzie można bezpośrednio zobaczyć na swoich iPhone'ach, iPadach, Apple TV, MacBookach i na komputerach z Windowsem 10 przez przeglądarkę Edge. Jest również możliwość oglądania przez VLC, ale to zawsze tam są jakieś z tym problemy, bo tam trzeba taki kod wpisać, więc nie mogę obiecać, że wszystko pójdzie pomyślnie, jeżeli korzystacie z innego oprogramowania niż macOS, iOS czy też Windows 10. No i na koniec oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi materiałami, oceniania naszych filmów, oglądania też innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy. No i oczywiście dzięki za poświęcenie czasu na zobaczenie tego materiału. Na razie, cześć.